Siemanko, w dzisiejszym odcinku robimy tartę z kremem z owoców leśnych. E, tutaj mam rozwałkowane kruche ciasto i zaraz przełożę je tam do tej szklanej formy i będę je potem piec. Nastąpiła mała zmiana planów, bo mi się, e, no, bo mi się rozwaliło ciasto, więc teraz rozkładam ją już w formie. Jejku.
Mam nadzieję, że umyłaś ręce.
I I właśnie zaraz. Aha, i składniki macie w opisie filmu do kruchego ciasta i do yy, i do kremu. Też jakby co, to yy, tu macie zdjęcie z mojego, albo nie wiem gdzie macie, z mojego pierwszego tortu, bo zwykle to robię ciasta muffinki, tartaletki, więc nie wiem jak mi wyszedł, ale więc opiszcie w komentarzu od jeden do dziesięciu, jak, jak chcecie. No, a ja yy, wracam do rozwałkowywania. Pamiętajcie, żeby spód jak już yy, rozłożycie, żeby ponakładać widelcem, bo, bo tego się nie robi o pęcherzyczki powietrza. Dobra, zrobiłam w Thermomixie yy, z owoców leśnych krem. Yy, zaraz. Aha, nastawię na piekarniku. Zapomniałam. Yy, to miało być piętnaście minut, dobra. Mam piętnaście minut. I yy, to wszystko posypiemy borówkami. I właściwie to... I tutaj mamy naszego krytyka, mojego brata, który będzie oceniał tą <laughs> tartę, bo y, się zgłosił do tego. I pamiętajcie, że to jest mój pierwszy odcinek, więc jak popełniam jakieś błędy, to nie zwracajcie uwagi. Dobra, skoro to się pieczy, to mogę wam coś pokazać.
Przestań się schować. A, to jest bardzo dobre, więc polecam. W sensie...
Y, to jest w lekkim rozpadzie ciasto, tort. Macie zdjęcie.
Nawet spoko. Ten torcik. Ja będę oceniać w skali jeden do dziesięciu w każdy smak, w każdy wygląd, smak i różne takie. A później będę też oceniać to wszystko, połączę w jedną kupę i sobie pomyślę, jaka jest już ogólna ocena.
Dobra. O, to jest bardzo dobre mi wyszedł. Taki kwaśny. Dobra. To widzimy się, jak się upiecze. Wyjęłam, sorry za pianino. Wyjęłam, yy... Czemu to takie? No dobra, będzie takie. Yy... Wyjęłam i zaraz, jak się trochę ostudzi, będziemy nakładać yy, krem. Dobra, pokażę Wam elementy dekoracji. To jest ten krem. Yy, drugie to jest... Zrobiłam tutaj taki prowizoryczny rękaw cukierniczy. A, taki biały z mascarpone. Wszystko będziecie mieli przepis. Mamy jeszcze czekoladę
Teraz mam ścięte pazury. Jakby były długo ścięte.
i boróweczki. Nie wiem, czy to wszystko wykorzystam, ale postaram się. <clears throat> Dobra. Tarta jest jeszcze bardzo gorąca, więc jeszcze na niej nie daję nic. Aha, zapomniałam dodać, jak się wkomponują, to jeszcze może banany, ale nie wiem, czy nie za dużo po prostu tego będzie. I nie wiem, czy będzie to fajnie wyglądało. Ja tu trochę posprzątam, bo jest strasznie mokro.
Łoś.
Tutaj stygnie tarta. Yy, jest jeszcze dość cieplutka. No, dobra, nie będzie gorąco. Um, koniecznie w komentarzu powiedzcie, jakie wypieki chcielibyście zobaczyć, albo jakieś torty z jakimiś motywami. No.
Aha, i jeszcze jedno. Dzisiaj jest wyjątek, że jestem na filmie, bo raczej, na, bo raczej rzadko będę na filmach.
No, więc yy, też planuję zrobić tort z motywem świnki morskiej, ponieważ to jest moje jedyne i ukochane zwierzątko.
Które by oddała za miliard złotych.
Oprócz...
W sensie nie to, że dacie za nią miliard złotych.
No i... I po prostu pewnie y, to zrobię na filmie, ale y, chyba dopiero za tydzień, bo jak na razie kupiłem już jeden tort, więc jeszcze go nie zjedli do końca, więc no, raczej za tydzień.
A zrobisz mi na urodziny tort?
Na pewno mini. Yy, dobra. Teraz się dowiedziałam, że skoro robię teraz torty, no to mój brat yy, chce na urodziny tort motywem zozole. I zamierzam też zrobić yy, na jego urodziny, w sensie w grudniu. I ma potem dwa dni po nim mój najstarszy brat. I w sumie chyba mu też zrobię tort na urodziny, taki po prostu prezent. No, no chyba, że będę musiała zrobić po prostu nie prezent, tylko ogólnie na tą imprezę. Ale Yy, chyba jeszcze zrobię taki, no, tortowy prezent mojej wylosowanej osobie. Dobra, teraz y, już będziemy odlewać, ale musimy się sprężyć, ponieważ e, ma mało procent. Bierzemy nasze dekoracje. Bierzemy kosteczkę z Thermomixa. Pycha. Dobra, już rozpowiedziałam, mam nadzieję, że równomiernie. Mm. I robimy sobie... Aha. To jest po prostu... Teraz tego nie widzicie, zaraz zobaczycie. Mam tak ustawione, ale...
Dobra. Jeszcze tutaj. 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 A jest. Czemu z tego wypływa tylko ten... Dobra, to ja udekoruję i zaraz wam pokażę. Dobra, już dorobiłam z tego i kładziemy borówki. Symetrycznie, bo ja kocham symetrię. Również na tortach. No nie będzie to na pewno najpiękniejszy tort, ale... Matko, ciasto, ale cóż. Yy, dobra. Nie wiem, czy dać tu białą czekoladę, ale to dam jej troszkę. Kurczę, czemu ja nie umiem otwierać opakowań? Ugh. Dobra, jest.
Ja jeden na brzeżkach koło tych borówek. O. Tu. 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 Ech. Aha, bo nie. Nie wiem, mnie się średnio podoba ten wystrój, ale cóż. Mm. Dobra. Mm. Teraz zjadam. Wstawiam do lodówki. Pamiętajcie o lajku i sobie.